Lisek Borysek w poszukiwaniu zaginionych smaków. Część pierwsza. Łagodny wiatr przeczesywał delikatnie suche wierzchołki traw, wplątując w nie starannie długie białe nici babiego lata. Na jednej z gałęzi wielkiego dębu rude wiewiórki powoli kończyły jesienne porządki w swojej spiżarni, przygotowując sobie miejsce na zimowe zapasy orzechów oraz jagód. Z kolei na innej gałęzi rodzina szpaków z tatą Szpakiem na czele przeglądała właśnie zimowe oferty biura podróży Sójka za morze. W powietrzu unosił się zapach grzybów i wilgotnej ziemi, palonych w ogniskach liści pomidorów oraz nadciągającego gdzieś z zachodu mroźnego zimowego chłodu. Lisek Borysek dzielnym krokiem maszerował leśną ścieżką w dół zbocza, ozdobionego zielonymi liśćmi paproci oraz jasnofioletowymi kwiatami wrzosów. Jesień to moja ulubiona pora roku, stwierdził Lisek Borysek, zatrzymując się na moment, by móc nacieszyć oko otaczającym go pięknem. Nic dziwnego. Świat dosłownie skąpany był w nieskończonej ilości barw. Topole i buki pokryte były pomarańczowo-żółtymi liśćmi, które w promieniach popołudniowego słońca lśniły niczym złoto. Potężne klony wzbijały w górę swoje rubinowe korony, ustępując swoim majestatem miejsca jedynie dębom, które chociaż potraciły wszystkie liście, a te, które pozostały, były w odcieniach brązu, nadal jednak wyglądały wspaniale i władczo. Lisek Borysek z oddali już dostrzegł wielkiego kasztana, pod którym znajdował się domek Wojtusia. W głębokiej zielonej trawie okrągłe, błyszczące kasztany wylegiwały się w promieniach słońca, a ich zielone czapeczki swoim kształtem przypominały małe, kolczaste jeże. Na niewielkim kolorowym płotku, okalającym dom Wojtusia, wisiało kilka czarnych patelni oraz glinianych rondelków. Na dwóch sznurkach przywiązanych z jednej strony do okiennicy, z drugiej zaś do tyczki z grochem Jaśkiem suszyły się dwa piękne obrusy, zdobione w haftowane kwiaty i motyle. Obok wejścia na werandzie stała niewielka miotła zrobiona z brzozowych gałęzi, a tuż obok niej wiatr delikatnie kołysał to w przód, to znów w tył, piękny, zdobiony fotel bujany. Lisek Borysek zapukał kilkukrotnie w spróchniałe drzwi.
Hop, hop, Wojtusiu,
Zawołał Lisek Borysek.
Jesteś tam?
Zapytał. Odpowiedziała głucha cisza.
Wojtusiu, to ja,
Oznajmił Lisek, pukając ponownie i w tym momencie drzwi powoli uchyliły się.
Mam pączki?
Dodał niepewnie, a następnie zajrzał przez uchylone drzwi do środka. W domu liska Wojtusia nikogo nie było. Lisek Borysek wzruszył ramionami, a następnie udał się w stronę sadu rosnącego nieopodal domu Wojtusia. W sadzie rosło między innymi kilka młodych jabłonek, stare śliwy pamiętające jeszcze czasy, gdy Wojtuś był małym liskiem, oraz dwie duże czereśnie. To właśnie z ich owoców kuzyn Boryska przygotowywał w okresie letnim znany i chwalony w całym lesie kompocik liska Wojtusia.
Wojtusiu, jesteś tu!
Zawołał Borysek, rozglądając się dookoła. Borysek? Lisek usłyszał głos dobiegający gdzieś z oddali. Tu jestem, Borysku, zawołał Wojtuś. Trochę potrzebuję pomocy. Lisek Borysek ile sił w łapkach ruszył w stronę, skąd docierał głos jego kuzyna. Już po chwili dotarł do podnóża wielkiego orzecha włoskiego, na którego jednej z gałęzi siedział lisek Wojtuś.
Wojtusiu, co ty robisz na drzewie?
Zapytał ciekawsko Borysek. Mm, czekam, odpowiedział Wojtuś, kurczowo trzymając się jedną łapką gałęzi, w drugiej zaś ściskając mocno wiklinowy koszyk. Na co? Zdziwił się lisek Borysek. No, na śnieg? Odpowiedział Wojtuś, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Lisek Borysek przez chwilę wpatrywał się uważnie w twarz swojego kuzyna, po czym stwierdził.
Hmm, chyba nie do końca rozumiem, kuzynie,
powiedział Borysek, drapiąc się po swojej rudej główce.
Borysku, Borysku,
pokręcił głową Wojtuś z niedowierzaniem.
Przecież to logiczne. Zbierałem sobie orzechy do mojego wspaniałego wiklinowego koszyka. Na jednej z gałęzi tuż nad moją głową zauważyłem wielki i dorodny okaz, więc postanowiłem podskoczyć, żeby go zerwać. Wtedy gałąź, na której oparta była moja drabina, zatrząsła się gwałtownie, a ta z hukiem runęła w dół na trawę.
Hmm. Zastanowił się Borysek.
To wyjaśnia, jak znalazłeś się na drzewie, mój drogi kuzynie. Wciąż jednak nie rozumiem, dlaczego czekasz na śnieg,
oznajmił Lisek.
Hmm, to proste, Jak już spadnie śnieg, wtedy będę mógł puścić gałąź i miękko wyląduję na białym puchowym materacu.
powiedział Wojtuś. Lisek Wojtuś uśmiechnął się triumfalnie. Lisek Borysek otworzył szeroko oczy, a następnie zamrugał kilkukrotnie.
Mm, i długo już tak siedzisz?
Zapytał Borysek kuzyna. Lisek Wojtuś podniósł wysoko głowę i spojrzał w niebo.
Hmm. Biorąc pod uwagę położenie słońca...
Lisek zmarszczył czoło, jakby właśnie dostał do rozwiązania trudną zagadkę matematyczną.
Biorąc pod uwagę położenie słońca, hmm, myślę, że jakieś piętnaście minut,
oznajmił.
A wiesz, Wojtusiu, że najbliższego śniegu można się spodziewać za co najmniej miesiąc?
Zapytał Borysek, a kąciki jego ust drżały, usiłując powstrzymać rosnący mimowolnie na jego twarzy uśmiech.
No...
Lisek Wojtuś, gdyby mógł, zapewne podrapałby się teraz po głowie, ale z powodu zaistniałej sytuacji, w jakiej się obecnie znajdował, było to niewykonalne.
No, tak,
odpowiedział Lisek, chociaż w jego głosie próżno było doszukiwać się pewności, jak i zdecydowania. <laughs> Zachichotał Borysek.
Dobrze już dobrze, Wojtusiu,
powiedział Lisek w międzyczasie podnosząc z ziemi nadgryzioną przez ząb czasu <laughs> oraz niejednego kornika wielką drewnianą drabinę.
No dalej, kuzynie, schodź z tego drzewa, bo nas śnieg zastanie.
<laughs> Zawołał Borysek, a następnie oparł drabinę o gałąź, na której siedział jego rudy kuzyn.
Tylko ostrożnie,
dodał po chwili, zanim jeszcze jego kuzyn postawił swoją pierwszą łapkę na jednym ze szczebli.
Jak dla mnie ta drabina nie wygląda na super stabilną,
ocenił Lisek. Wojtuś delikatnie postawił pierwszą łapkę na drabinie, następnie włożył sobie uchwyt koszyka do pyszczka, po czym chwycił się drabiny.
Boryszku, Boryszku, co ty opowiadasz?
Zdziwił się Wojtuś.
Ta drabina pamięta jeszcze czasy mojego dziadka. On jej używał, później mój tatuś, a teraz ja. Takich drabin już nie robią,
wytłumaczył Wojtuś.
Co jak co, ale tej drabinie mogę zaufać jak?
Borysek nigdy nie dowiedział się, jak komu mógł zaufać Wojtuś swojej drabinie. W momencie, kiedy Lisek puścił się gałęzi, coś pod jego nóżką strzeliło, coś chrupnęło, a następnie tuż pod nogi Boryska spadł wielki, wiklinowy koszyk z orzechami. Następnie obok koszyka wylądował Wojtuś, a na samym końcu na Wojtusiu wylądowała drabina.
Nic mi nie jest,
powiedział Wojtuś szybko zrywając się na równe nogi, a następnie uśmiechnął się szeroko i zemdlał. A później zrobiło się ciemno i cicho.
Wojtusiu, pobudka!
Głos Liska Boryska odbił się echem w głowie Liska Wojtusia.
Co, co się stało?
Zapytał kuzyn Boryska, rozmasowując na swoim czole ogromnego guza w kolorze dojrzałej śliwki. Lisek Borysek stał nad Wojtusiem i bacznie mu się przyglądał.
Nic ci nie jest?
Zapytał Borysek z troską w głosie.
Muszę przyznać, że zaczynałem się już o ciebie troszkę martwić, mój drogi kuzynie,
dodał. Wojtuś wstał na równe nogi, rozejrzał się dookoła i zauważył, że znajduje się w swojej jadalni.
Jak do tego doszło? Nie wiem,
powiedział sam do siebie Lisek Wojtuś, jednocześnie dotykając delikatnie guza na czole, który pulsował boleśnie.
Spadłeś z orzecha, Wojtusiu,
przypomniał Borysek.
A następnie przeniosłem cię tutaj. Mocno się poobijałeś,
zauważył Lisek.
Nic ci nie jest?
Zapytał zatroskany. Lisek Wojtuś popatrzył na kuzyna z lekkim zdziwieniem wypisanym na twarzy.
Mm, w sumie to nic, Ale czuję się jakoś dziwnie.
powiedział Wojtuś.
Jakby... Hmm, jakby czegoś mi brakowało,
dodał Lisek. Następnie Wojtuś szybko podbiegł do lustra i uśmiechnął się szeroko. Wszystkie białe ząbki były na swoim miejscu.
Hmm, Dziwne,
powiedział sam do siebie Wojtuś.
Mógłbym przysiąc, że czegoś mi brakuje,
oznajmił lisek, a następnie na wszelki wypadek wyprostował swoje łapki i policzył wszystkie palce.
Nic ci nie jest, Wojtusiu,
pocieszał kuzyna Borysek.
Dokładnie cię obejrzałem, jak tak leżałeś na dywanie. Wszystko jest na swoim miejscu,
postawił diagnozę lisek. Wojtuś zastanowił się przez chwilę, a następnie machnął ręką i uśmiechnął się szeroko.
Masz rację, Borysku. Nie ma co szukać dziury w całym,
stwierdził lisek, kiwając głową.
Chcesz coś zjeść?
Wojtuś szybko zmienił temat, a następnie skierował swoje kroki w stronę kuchni.
Przyniosłem pączki,
oznajmił Borysek wesoło.
Po jednym z każdego rodzaju,
dodał. Nie minęło pięć minut, gdy stół liska Wojtusia był już nakryty białym obrusem, a jego nogi uginały się pod ciężarem talerzy, sztućców, szklanek, salaterek, dzbanków i nieprzebranej ilości jedzenia. Na stole znajdowały się wszelkiego rodzaju ciasta i ciasteczka. W półmiskach można było znaleźć smakowite sałatki oraz przetwory, które Wojtuś przygotowywał tego lata na zimę. Marynowane kurki i rydze, borowiki z cebulką oraz pieczarki w zalewie octowej. Ponadto na wielkich posrebrzanych paterach można było raczyć się wszelkiego rodzaju wędlinami oraz serami, również produkcji liska Wojtusia. Na środku stołu w pięknie ozdobionym suszonym kwiatami pudełku lśniły lukrowane pączki od liska Boryska. Dla każdego coś dobrego.
No to smacznego?
Zapytał Borysek, patrząc z przerażeniem na ogrom jedzenia, jaki miał przed swoimi oczami.
Smacznego!
Zawołał Wojtuś, a następnie sięgnął po jednego ze smakowitych pączków.
Hmm, dziwne,
powiedział lisek, odstawiając od pyszczka na wpół nadgryzionego pączka. Następnie sięgnął po kolejnego i również go ugryzł.
Hmm, hmm, bardzo dziwne.
Następnie Wojtuś sięgnął po kolejnego i jeszcze jednego. Każdego nadgryzał i odstawiał na talerzyk. Borysek przyglądał mu się z zaciekawieniem.
Coś nie tak?
Zapytał Borysek, kierując wzrok na talerz Wojtusia, na którym znajdowało się już sześć niedokończonych pączków. Wojtuś nie odpowiadał. Nerwowo rozglądał się po stole, a następnie wkładał sobie do pyszczka kolejne potrawy.
Oj, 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 gdzie one są, gdzie one są?
Mówił sam do siebie Wojtuś z buzią pełną jedzenia.
Nie ma ich, nie ma ich.
Ale czego nie ma, Wojtusiu? Zapytał Borysek, patrząc uważnie na kuzyna.
Straciłem je, Borysku. Straciłem wszystkie,
odpowiedział Wojtuś, a następnie usiadł ciężko na krzesełku i zaszlochał.
Co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię?
Powtarzał cicho pod nosem Wojtuś.
Wszystkie smaki, Borysku. Straciłem wszystkie smaki. Nic nie czuję, ani słodkiego, ani słonego, ani mięska, Ani pączka, ani nawet pieczarki w occie,
powiedział Wojtuś, a wielka łza spłynęła po jego rudym policzku.
O nie, to straszne,
wyszeptał Borysek.
To pewnie na skutek twojego wypadku w sadzie,
pomyślał Lisek, drapiąc się po brodzie. Lisek Wojtuś szlochał jeszcze głośniej.
Nie martw się, Wojtusiu, odzyskamy twoje smaki,
pocieszał kuzyna Borysek.
Odnajdziemy wszystkie i znowu będziesz mógł cieszyć się jedzeniem jak dawniej,
powiedział Lisek stanowczo. Lisek Wojtuś spojrzał błagalnym wzrokiem na Boryska.
Ale jak, Borysku, jak je odzyskamy?
Zapytał Wojtuś, pociągając nosem.
To proste,
oznajmił Lisek Borysek.
Jutro rano, Wojtusiu, wyruszymy w wielką podróż i obiecuję ci, że gdy z niej wrócimy, nie tylko odzyskasz utracone smaki, ale przywieziemy ze sobą jeszcze takie, o których nie miałeś pojęcia,
powiedział Lisek.
Borysku!
Wojtuś otarł łzy rękawem swojego sweterka, na którym wyhaftowany był wielki talerz i sztućce.
Przygoda? Razem?
Powiedział z niedowierzaniem Lisek.
Jakżeby inaczej, mój drogi kuzynie,
powiedział Lisek Borysek, a następnie mocno przytulił swojego kuzyna. Lisek Wojtuś aż podskoczył z radości. Po chwili wszystko ze stołu zostało posprzątane i zapakowane na nadciągającą podróż.
Pora spać, Wojtusiu. Jutro rozpoczyna się nasza wielka przygoda,
powiedział Lisek Borysek zaspanym głosem.
Już nie mogę się doczekać, Borysku. Już nie mogę się doczekać,
powiedział Wojtuś.
Dobranoc, Borysku. Dobranoc, Wojtusiu,
odpowiedział Borysek. Wojtuś przewrócił się na drugi boczek.
Przygoda,
powiedział.
Lubię,
dodał i mógłby przysiąc, że przez chwilę poczuł gdzieś w środku smak. Smak nadciągającej przygody. Koniec części pierwszej.